Automatyczna klimatyzacja zadba o zawsze najlepsze warunki podróżowania nowym Renault CAPTUR. Zapewni optymalną temperaturę w kabinie i zapobiegnie skraplaniu się pary wodnej zakłócającej widoczność, dbając przy tym o jak najniższe zużycie paliwa. W trybie automatycznym układ reguluje następujące parametry: temperatura powietrza, intensywność nawiewu, rozprowadzenie powietrza w kabinie, recyrkulacja powietrza oraz załączanie i wyłączanie klimatyzacji. Wszystko jest podporządkowane maksymalnemu komfortowi każdego pasażera. Chcesz włączyć automatyczną klimatyzację? Naciśnij ten przycisk. Zapali się wbudowana lampka kontrolna auto. Można samodzielnie dostosowywać różne ustawienia klimatyzacji. Każda ręczna zmiana temperatury lub prędkości dmuchawy nawiewu powoduje wyjście z trybu automatycznego. Aby wrócić do tego trybu, naciśnij ponownie przycisk. Do regulowania siły nawiewu służy to pokrętło. Aby zwiększyć lub zmniejszyć temperaturę, użyj tego pokrętła. Natomiast to pokrętło służy do zmiany sposobu rozdziału powietrza w kabinie. System oferuje 5 ustawień odpowiadających różnym kierunkom, z których może być wdmuchiwane powietrze. W trybie automatycznym układ sam załącza i wyłącza klimatyzowanie. Jeśli chcesz, możesz wymusić wyłączenie, po prostu naciskając ten przycisk. Wtedy wbudowana lampka kontrolna zgaśnie. Szyby są zaparowane lub zaszronione. Naciskając ten przycisk Dobra widoczność włączysz funkcję usuwania szronu lub zaparowania z przedniej szyby, tylnej szyby, bocznych szyb z przodu oraz, zależnie od wersji, z zewnętrznych lusterek wstecznych. Już po chwili wszystkie szyby będą idealnie przejrzyste. Aby wyłączyć podgrzewanie tylnej szyby, naciśnij tutaj. Wbudowana lampka kontrolna zgaśnie. W celu wyłączenia funkcji Dobra widoczność naciśnij ten przycisk lub ten przycisk. Aby zapobiec dostawaniu się zanieczyszczonego powietrza do kabiny, np. w korkach, nowy Renault CAPTUR przy odpowiednio niskiej jakości powietrza automatycznie włącza funkcję recyrkulacja powietrza. Układ wentylacji działa wtedy w obiegu zamkniętym. Możesz oczywiście również samodzielnie nacisnąć ten przycisk i włączyć funkcję, jeżeli stwierdzisz taką potrzebę. Włączenie zostanie potwierdzone zapaleniem się wbudowanej lampki kontrolnej. Ważne! Długotrwałe włączenie funkcji może spowodować powstanie brzydkiego zapachu wskutek braku odświeżenia powietrza oraz zaparowanie szyb. Zalecamy, aby w miarę możliwości jak najszybciej przełączyć się z powrotem na tryb automatyczny. W tym celu ponownie naciśnij ten przycisk. Aby wyłączyć cały układ, ustaw to pokrętło w położeniu OFF. Przestawienie w inną pozycję przywróci działanie układu. Nowy Renault CAPTUR jest gotowy na przygodę.